Witam, dzisiaj pokażę wam, jak mieć więcej RAM w Minecraft. Oczywiście pierwsze co to może mamy tutaj moda Optifine oraz Stable RAM. Pierwsze co to zacznijmy może od tworzenia dokumentu tekstowego. Ja już mam tutaj gotowy. I dla ciekawskich, jak to zrobić, mam jeszcze tabelę RAM. Oczywiście jeden giga tysiąc dwadzieścia cztery, czyli na przykład ja mam cztery giga, więc to jest dwa tysiące czterdzieści osiem. I tutaj powtórka też dwa tysiące czterdzieści osiem. I mamy ścieżkę Minecraft, czyli tutaj tego pliku i lokalizację. I tutaj dopisujemy jedną linijeczkę i piszemy Minecraft X. Ok, gdy już tą operację sobie wykonamy, zapisz jako wszystkie pliki. Na przykład starter i uwaga, tutaj końcówka bat. Tutaj macie przybliżenie specjalnie. Zapisujemy to byle gdzie. Najlepiej na pulpit. Ten dokument tekstowy nie jest potrzebny. Teraz to jest nasz starter. Ok, tym się zajmę później. Teraz wchodzimy w procent app meta procent. I tutaj mamy kropka Minecraft. Wchodzimy w bin i, i Minecraft jar. Otwieramy za pomocą WinRAR. Usuwam folder metainf i otwieramy Optifine paczuszkę oraz to wszystko tutaj wklejamy. Tak. Ok, to już mamy ten zrobiony starter, odpalamy nasz starter. Ok, teraz już mamy ten yy, starter. Wchodzimy w opcje, ustawienia graficzne, animations, L off, details, tutaj też możecie wszystko off, tutaj off, quality tutaj też off i wtedy uzyskacie wysoką ilość F P S-ów, gwarantuję wam to. Oczywiście te paczuszki do pobrania. Jeśli zmienić wersję, pisać po prostu w Google Optifine i wersję Minecraft. Pobracie, to jest to samo. <clears throat> Myślę, że ten porad przydał się i zapraszam do subskrypcji. Na razie.